Dotarliśmy do miejsca szczególnego. Malinka, wzdłuż której idziemy od dobrej godziny.
Paru godzin.
No, paru godzin.
Pięknie szumi.
Pięknie szumi. Widzimy ją tutaj. Jesteśmy na moście, w którym Malinka, pod którym Malinka łączy się z Wisełką, tworząc początek Wisły.
Wisła.
Wspaniałe miejsce. Wisełka jest po drugiej stronie mostu. Tutaj widzimy Malinkę.
Wow. No, świetlika.
Nie, to już jest Wisła. Wisełka płynie stamtąd.
To może przejdźmy na drugą stronę.
Przejdźmy, przejdźmy.
Jaka Wisła? Tutaj jeszcze.
To jest to miejsce. To jest dokładnie to miejsce, w którym swój początek ma nasza wspaniała Wisła.